Ale drugi powód taki, że jako że jestem fotografem, to te światła też świecą światłem błyskowym. Dzień dobry, dzień dobry. Czas wstać trochę od komputera, bo coraz więcej spędzam tutaj czasu przy komputerze, ale to wszystko po to, aby tutaj na kanale na YouTubie dawać Ci jak największą wartość i też na innych kanałach właśnie związanych ze szkołą fotografa, czyli poradniki, jakieś nowe filmy, także będzie się działo, a dzisiaj bardzo ciekawy temat. Ale zanim ten temat ciekawy, który może Ci pomóc, coś pokażę Ci. Przyszły nowe lampy, które będą mi pomagały w tworzeniu tutaj filmów na właśnie YouTube, a także do właśnie zdjęć do fotografii. Otóż taka lampa przyszła, o coś takiego. Jak widzisz, tutaj jest to Godox FF150. Bardzo fajne lampy, które świecą światłem ciągłym, dzięki któremu, o, troszeczkę poprawimy ekspozycję, dzięki któremu możemy mieć piękne światło ciągłe, które będzie przydatne do właśnie filmów tutaj na YouTubie i tej mojej działalności właśnie szkoły fotografa. Ale co ciekawsze, w tych lampach, jeśli chcesz, w ogóle to zrobimy może jakieś takie unboxing, no może nie unboxing, a właśnie test takich lamp, oddzielny film. Napisz w komentarzu, czy chcesz takie tego typu filmy. Tu jest właśnie lampa jedna, ta właśnie, którą mówiłem, jest z okną, taki właśnie softbox, a tutaj mamy beauty disha, który ja uwielbiam te źródło światła, ponieważ ono jest takie dość fajne, mocne. Teraz jest na mały, mały, że tak powiem, o widzisz, małą moc, możemy zwiększać moc tego, o zobacz, co się dzieje. To jest maksymalna moc i tło, żeby wyrównała się ekspozycja tutaj na filmie, widzisz, na twarzy to już tło się robi czarne, choć tam jest jasno, prawda? Więc fajne, bardzo fajne światło, źródło światła. Jeśli chcesz takie właśnie testy takiego oświetlenia tutaj, to napisz w komentarzu, to myślę, że zrobimy jakiś film związany właśnie z takimi testami lamp. A i zapomniałem powiedzieć właśnie, że <laughs> kupiłem te lampy też z drugiego powodu, ponieważ no to są do światła ciągłego, mogę sobie tam różne modyfikatory, tutaj jest Beauty Dish, tam był właśnie softbox, taki okta, ale drugi powód taki, że jako że jestem fotografem, to te światła też świecą światłem błyskowym, czyli to są też lampy błyskowe, można je zmienić na lampy błyskowe i dzięki temu możemy świecić jako Po prostu lampy błyskowe za pomocą nadajnika. Teraz sobie zmienimy na światło ciągłe. A widzisz, jest już właśnie światło ciągłe. No i dzięki temu te dwie lampy posłużą mi raz, że do filmów, na właśnie tutaj na tworzenie właśnie do szkoły fotografa, dwa, że do fotografii jako lampy błyskowe. A dzisiejszy temat to temat, który wielu fotografów ma problem z tym, czyli otóż wiele osób zaczynających właśnie ten może pracę taką już fotografa, troszeczkę, że pracuje gdzieś na etacie, ale chce równolegle rozwijać właśnie się jako fotograficznie i może zacząć właśnie sprzedawać swoje sesje, ma ten problem z tym, że czy oni mogą sprzedawać sesje, jeśli nie mają swojej działalności. Już kiedyś o tym nagrałem film i otóż taki spoiler, możesz, że tak powiem, już brać jakieś wynagrodzenie za sesję. Odsyłam gdzieś, może poniżej będzie link do tego filmu, jak to zrobić. Więc ta wymówka już jest obalona i można zdecydowanie, wielu ma taką wymówkę, żeby nie zaczynać właśnie fotografii, nie robić więcej sesji, bo boją się po prostu kontroli. Otóż można to zdecydowanie legalnie robić, jak o tym właśnie w filmie, który już nagrałem. Ale jeśli masz już to ogarnięte, w sensie takim, że już wiesz, że możesz spokojnie działać sobie fotograficznie, no i bardzo ciekawym pomysłem, opcją, żeby zacząć robić te zdjęcia, mieć więcej znacznie sesji i dużo, dużo, dużo klientów, to jest po prostu trzeba zacząć to robić. Ale jak to zrobić? O, tutaj jest bardzo ciekawa gra summa summarum. Planszowa gra Minecraft, to z moim synkiem gramy, że tak powiem, w tą grę. Coś pięknego, super, super planszówka. Dawno nie grałem w tak dobrą planszówkę. Tak na marginesie, dobra. Ale jak właśnie zacząć? Otóż, żeby zacząć fotografować i mieć coraz więcej jakichś klientów, osób, które się w ogóle dowiedzą o tobie, że fotografujesz, no to fotografuj swoją rodzinkę, swoich znajomych, swoich przyjaciół, swoich znajomych znajomych, prawda? I od tego zaczynaj. Rób jak najwięcej tych sesji. Nieważne, że na początku może nie weźmiesz za to jakichś tam pieniędzy, spoko. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się w twojej okolicy, w twoim mieście, bądź to jest małe miasto, duże miasto, nieważne, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby się dowiedziało o tobie jak najwięcej osób, że właśnie fotografujesz i rób to jak najlepiej, w sensie, że te sesje zrób naprawdę, przyłóż się do nich, żeby raz, że klient będzie mega zadowolony z tych sesji, pomijając fakt, że mają za darmo, wiadomo, ale zrobisz to jak najlepiej, obrób te sesje fajnie i oddaj to klientowi i oczywiście za zgodą taką na publikację zdjęć, żebyś mogła, żebyś mógł właśnie publikować sobie te zdjęcia na przykład na Instagramie, czy też na Facebooku, na swoim fanpage'u, bądź też na koncie prywatnym.
I publikuj te zdjęcia. Nie wiem, raz na 2 dni, raz na 3 dni. Jak najczęściej publikuj te zdjęcia, najlepiej codziennie, ale no, przyjmijmy, że te raz na 3 dni będzie ok. I oznaczaj te osoby na tych zdjęciach, tak aby to się rozrastało, informacja o tym, że Ty fotografujesz. Dzięki temu ten krąg osób, które zaczynają wiedzieć w Twojej okolicy, że fotografujesz, będzie się powiększać, a Ty masz o wiele więcej zdjęć do pokazania, bo widzę wielu fotografów, którzy zaczynają, opublikowali kilka dosłownie zdjęć i myślą, że będą się zgłaszać do nich osoby na sesję. Otóż nie, trzeba wyjść proaktywnie do tego, mnóstwo rzeczy publikować jak najczęściej, jak najwięcej, tak aby właśnie wiele osób się dowiedziało, no i proaktywnie potem do tego podchodzić. No i bardzo dobry pomysł jest taki pomysł na zdobycie nowych już zleceń, takich płatnych, które zasilą Twój budżet, jeśli chodzi o fotografię, to zrobić taką zabawę na Facebooku bądź na Instagramie na właśnie darmową sesję, czyli piszesz jakiś post, nie robisz tego konkursu, bo tego nie możesz robić jako tako na Facebooku, ale robisz taką zabawę, że napisz w komentarzu, dlaczego Ty masz zdobyć właśnie tą darmową sesję, czy to rodzinna, czy portretowa, czy dziecięca, różne sesje można, w zależności jakie sesje chcesz przeprowadzać. No i mnóstwo osób będzie to udostępniało, pisało komentarze i Ty wybierasz faktycznie jedną osobę, która najciekawszy komentarz umieściła właśnie pod tym postem i po prostu robisz jej tę sesję. Ale to nie koniec. Po to są ta zabawa, że właśnie te osoby, które gdzieś tam napisały do Ciebie, one też są zainteresowane Twoimi zdjęciami. Wprawdzie one przyszły na sesję darmową, że chcą darmową sesję wygrać, ale Ty możesz do nich proaktywnie wyjść i wyjść po prostu z taką mega ofertą, czyli na przykład jeśli zaczynasz fotografować i ustalisz sobie, że sesje takie, no nie wiem, rodzinna to jest, nie wiem, 200, wiem, że to jest mało, ale na początek zawsze ktoś zaczynał od zera, prawda? I potem podwyższasz stale te ceny. Ale dobra, jest za 200, przypuśćmy, Ty masz ustawioną, czy za 300 i chcesz wyjść z mega ofertą dla tych osób, które wzięły udział w tej zabawie i piszesz do każdego, a dokładnie może nie piszesz, a mówisz do telefonu, wysyłasz po prostu personalizowane wideo do każdej z osób, no nie? Czyli cześć Kasiu, cześć Marcin, cześć Zosiu, dzięki serdeczne za udział w zabawie. No niestety nie udało się wygrać, ale mam dla Ciebie super ofertę. U mnie te sesje kosztują, przypuśćmy właśnie u Ciebie 300 zł, ale przez ten tydzień można je zamówić tylko dla osób, które wzięły, dla Ciebie, która wzięłaś tutaj właśnie udział w tej zabawie, możesz za pół ceny tą sesję zdobyć, ale tylko przez ten tydzień daj znać, czy to Ci odpowiada. No i uwierz mi, że wiele osób z tych osób, które były zainteresowane właśnie tą sesją, wykupił u Ciebie taką sesję. Jest ona tańsza, tak, zdecydowanie. Ja nie mówię, żeby sprzedawać sesję za darmo cały czas jako fotograf, nie. Ale na początku swojej drogi musisz wyjść proaktywnie do klienta i każda złotówka zarobiona z fotografii przybliża Cię do takiego celu, który może chcesz osiągnąć, żeby właśnie żyć z fotografii. Ale jeśli tego nie zrobisz, no to dalej będą jakieś wymówki, że się nie da, że coś tam, że coś tam. A dzięki temu wychodzisz proaktywnie i zdobędziesz nawet te pierwsze, nie wiem, 10 klientów, no to to już jest, przypuśćmy, jeśli to jest 150 zł, no to przy 10 klientach to już jest 1500 zł za sesję. Więc super i masz nowe osoby do publikowania, poszerzasz ten krąg znowu osób, które dowiadują się o Twojej działalności fotograficznej, a dodatkowo już zarabiasz pieniądze. Super, nie? No i mam dla Ciebie coś jeszcze. Dla osób, które mają profil na Instagramie, zapraszam serdecznie na mój profil Szkoła Fotografa na Instagramie i tam mnóstwo tipów będzie, takich mini pigułek wiedzy, które w kilka sekund jakiś temat rozgryzą. Także myślę, że mega forma dla tych osób, które gdzieś tam nie mają czasu oglądać całych filmów poradnikowych lub chcesz sobie po prostu utrwalić tą wiedzę fotograficzną, to zapraszam na mój Instagram, Szkoła Fotografa na Instagramie i tam możemy się też komunikować. Ja na wszystkie wiadomości odpisuję, na wszystkie komentarze, tak jak i tutaj w sumie na YouTubie, ale zapraszam też do śledzenia właśnie Instagrama. Tam dużo, dużo pigułek wiedzy na temat fotografii i no, po prostu mi zależy na rozwoju Twoich umiejętności i Twojego rozwoju właśnie w fotografii. Trzymaj się i widzimy, zaobserwuj ten profil, bo dużo, dużo pomoże Ci w rozwoju Twojej drogi fotograficznej. Trzymaj się, pa, hej!